Już na polu wstawał świt, wdzierał się w tę noc jak Żyd. Budził nas, zabierał sen. Nastał nowy, nowy dzień. Antek oczy przetarł i kalesony zdjął ze drzwi. Z trudem się wcisnął w nie, myśląc nie, nie będzie źle. Kubła zimnej wody łyk, w gardło wdarł się niby krzyk. A chleb choć czerstwy był, smakował mu, dodawał sił. Jajecznica z jajek trzech do szaleństwa wzburzyła krew. Pierwszy kogut zapiał już, gdy kończył jeść, on błyszczał tuż. Jego kombajn bizon, jego kombajn bizon. Kierownicę ujął w dłoń, przeżegnał się, beret na skroń. Stacyjce kluczyk raz i dwa i spalin kłąb i silnik gra. Już na polu za łanem łan i wykonany za planem plan. A w sercu radość albo gniew, słoneczko mu gdzieś za drzew. Na jego kombajn bizon, na jego kombajn bizon.
Jeszcze się zrobiło.
Do południa z nieba żar, a on tak chciał ze wszech miar, aby nic ani kłos. Na polu tępy całą noc i wokół dawno ciemno już, na spracowanym czole kurz, a on przed siebie ciągle gna. Księżyca blasku czerwienią gra jego kombajn bizon, jego kombajn bizon, jego kombajn bizon.